Zaprosimy zaraz naszych ziomów. O proszę, o nie! <laughs>
Soulja Boy tough. Hey, I got the new dance for y'all called the Soulja Boy.
Marcin.
You just gotta punch, then crank back three times from left.
Dobra, ktoś tutaj mówił, że za szybko skończymy. <laughs>
Marcin Machocki. 180 zł. No to Jasiu ma ubaw szeroko uśmiechnięta twarz, szeroko uśmiechnięta twarz Dawid na początek uśmiechnięta twarz w okularach przeciwsłonecznych pozdrowienia.
Mordy, mordy. <laughs> Mordy, pozdrowienia dla Marcina i Jasia tutaj mamy. O, proszę, A8 również jest. A8 również jest. Dobra, powiem wam, że gruba ekipa. Gruba ekipa wyścigowców tu jest. O, proszę. <laughs> Soulja Boy, Szczepon.
Hey, I got the new dance for y'all called the Soulja Boy.
Ziomuś.
You just gotta punch, then crank back three times from left to right.
<laughs>
Szczepon.
O, Szczepon.
50 zł. Wczoraj 16 w pracy o 22. Kończyłem dopiero robotę, jak wróciłem to od razu w kimono. Dzisiaj od 5 rano jeździłem za autem na projekt, a aut bo koza TRX-7 to mój ulubiony samochód pod względem.
O, skubany. Fajnie, fajnie, Szczepon. Mega dzięki. Stawiam, że będzie. Nawet na kompie można grać. O, proszę.
Soulja Boy tough.
O, proszę.
Hey, I got the new dance for y'all called the Soulja Boy.
<laughs> Marcin.
You just gotta punch, then crank back three times from left to right.
O kurczę, to taka prędkość.
Marcin Machocki. 120 zł.
<laughs>
Proszę o łapeczki w górę, witaj Wiciu.
O. Dzięki, dzięki Marcin, dzięki. Czy ty teraz tylko na motoryzacji się skupiam? Tak, bardziej na motoryzacji, wiesz? Bardziej na motoryzacji już dużo, dużo rzeczy zrobiliśmy. Czekajcie, ja tylko przesunę swoją kamerkę. O, Marcin, Dawid, co na obiadek?
Soulja Boy tough. Hey, I got the new dance for y'all called the Soulja Boy.
<laughs> Marcin. <laughs>
You just gotta punch, then crank back three times from left to right.
O kurczę, o. <laughs>
Marcin Machocki. 120 zł. Dawid, co na obiadek? Polecasz coś w Poznaniu?
Ja szczerze nie wiem, co można by było zjeść na obiadek, ale najlepiej, żebyś mi polecił jakieś, wiesz, jakieś dostawy jedzenia, ponieważ 9 godzin live'u. Także tutaj chyba bardziej ja będę potrzebował jakąś <laughs> dostawę jedzenia. <laughs> Dzięki, dzięki Marcin, dzięki mega. I gdzie mamy jechać? Dexter!
Soulja Boy tough.
O!
Hey, I got the new dance for y'all called the Soulja Boy.
<laughs> Dexter!
You just gotta punch, then crank back 3 times from left to right.
O, masakra, ludzie.
Dexter. 100 złotych. Nie mów czok dawać przedłuzamy, a ty Mariu to cienko rzucasz, patrz, wyzywam cię, że nie dasz większego donate niż ja.
<laughs> O proszę, ludziska kochane. Dzięki, dzięki Dexter, dzięki mega. Powiem wam, że tutaj pojedynek się zaczynał. A, to jest z innego wyścigu gościu jechał. Z innego wyścigu gościu jechał. O kurcze.
Soulja Boy, tough. Hey, I got the new dance for y'all called the Soulja Boy.
O, Marcin.
You just gotta punch, then crank back 3 times from left to right.
<laughs>
Marcin Machocki. 60 zł. Serio, ostatnia nadzieja, zatem dokładamy kolejna godzinkę, uśmiechnięta twarz, słoneczny.
Marcin. Marcin, ja mam nadzieję, że według twoich planów ja mam dzisiaj pójść spać jeszcze, nie? <laughs> Dzięki, dzięki. Nie wiem, ile tam musimy jechać, jaki koszt. Jeszcze tylko 8,5 godziny. <laughs> Proszę, nie żartujcie na ten temat, błagam. <laughs> Ale dobra, spróbujemy z tej strony. Marcin!
Soulja Boy, tough. Hey, I got the new dance for y'all called the Soulja Boy.
Ja się mówię, że będziesz zły, że tyle ci się.
You just gotta punch, then crank back 3 times from left to right.
Do następnego, ja się statał, Marcin. <laughs>
Marcin Machocki. 50 zł. Jasiu mówi, że będziesz zły, że tyle ci każemy siedzieć, także bardzo dziękuję za zabawę, do następnego, Jasiu z tata.
Jedziemy po kotlety.
Dzięki, dzięki. Powiem wam, że coraz lepsze, im głębiej w las, tym lepsze pytanie, nie?
Nie, coraz lepiej, tak.
Coraz lepiej. Ile kotletów strzelisz mielonych?
<laughs>
Bo ja 12. O kurde, ja się zesrałem!
Ja pierd...
Soulja Boy, tough.
Ja się zesrałem!
Hey, I got the new dance for y'all called the Soulja Boy. You just gotta punch, then crank back 3 times from left to right.
Ja walę. No, ma...
Ja się zesrałem!
<laughs> Trochę.
Marcin Machocki. 60 zł.
Ja walę.
Aby nie spadło poniżej 8H Dawid, jaki kolejny challenge? 12H to prawie teraz było, także to nie będzie wyczyn, szeroko uśmiechnięta twarz, szeroko uśmiechnięta twarz.
Marcinek, zaskoczyłeś nas.
Ja zaskoczyłeś, bo ja wyciągnąłem słuchawki, a głośniki miałem na maksa podniesione.
Zaskoczyłeś nas. Dlaczego?
Serducho prawie mi wypadło.
O Boże.
Ci powiem, że to trzeba będzie obejrzeć na powtórce te nasze twarze, ponieważ coś mi się wydaje, że moje oczy.
Tak. Ja się nie... Ja pewnie strzeliłem jakieś gówno na twarzy i tyle z tego, nie dzisiaj.
Stary. Aj. I nas porobili jak dzieciaków. O, Marcin.
Soulja Boy, tough. Hey, I got the new dance for y'all called the Soulja Boy.
<laughs>
You just gotta punch, then crank back 3 times from left to right.
O,
Marcin Machocki. 60 zł. Kurza twarz spadło poniżej 8H to niedopuszczalne. Szeroko uśmiechnięta twarz, szeroko uśmiechnięta twarz, szeroko uśmiechnięta twarz.
Marcin, dzięki, dzięki mega.